Yo, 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 spizgany ziomale, wracamy na G four Skinsa zrobić konkretny młyn na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam pięć procent przy każdym doładowaniu i oczywiście dla nowych użytkowników na start również daje jedną skrzyneczkę Milspeka. Myślę, że fajna opcja. Mordeczki, ja jeszcze na starcie chciałbym wam tradycyjnie przypomnieć, że sama strona, jak i moje materiały są tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Pamiętajcie o tym i również pamiętajcie, że mój kodzik nie tylko i wyłącznie dodaje pięć procent przy doładowaniu, ponieważ również macie ode mnie jeszcze dodatkowe bonusy w formie skinów, więc jeżeli chcecie więcej informacji na ten temat, jeżeli używacie może mojego kodziku promocyjnego na stronie, zapraszam wszystkich na Discorda, macie taki kanał jak Tikety i tam jest wszystko napisane, jakie nagrody jeszcze w bonusie możecie sobie zgarnąć. No i wariaty, mamy złoty osiemdziesiąt, jest bida całkowita, w ekwipunku mam zajebiste rękawiczki, ale dzisiaj sobie kolejny mały challenge'ik zrobimy. Wariaty, dzisiaj wlecimy sobie w skrzyneczki expa i spróbujemy coś tutaj ciekawego ukręcić. No wiadomo, mam diamentową, no z tego już by było troszeczkę łatwiej. Nie ma co mówić, no bo ja już wam pokażę. No zobaczcie, jak ta skrzyneczka wygląda. No jak coś trafimy, to może już tak naprawdę można już kończyć odcinek, bo możemy trafić równie dobrze takie sześć czy cztery tysiące złotych, więc żeby challenge miał troszeczkę sensu, myślę, że sobie zejdziemy do takiej skrzyneczki z goldem. To będzie odpowiedni wybór, ponieważ no moim zdaniem sporo tutaj użytkowników ma taką skrzyneczkę z goldem i są bardzo ciekawe nagrody. Prawie na jednym procencie mamy tutaj kostkę za tysiąc pięćset pięćdziesiąt pięć złotych. No tutaj za dwieście trzydzieści pięć na dziesięciu procentach jest fajne P dziewięćdziesiąt. No wiadomo, kurczę, ciężko te dwie, dwa skiny trafić, no bo no nie ma aż takich dużych procentów, ale może nam się przyfarci. Równie mamy tutaj skinka za szesnaście złotych, no i mamy za czterdzieści osiem yy, złotych, więc no spróbujemy coś sobie z tego ukręcić. No mordeczki, jeżeli trafimy takiego five sevena, no to po prostu wlecimy sobie na jakieś tutaj bitewki, bo nie będzie sensu. No jeszcze spróbujemy z ośmiu złotych co nieco ukręcić, ale no myślę, że będzie ciężko. Tak czy inaczej się nie poddajemy, a ja wam tradycyjnie przypominam o trwającym konkursie na Discordzie mordeczki. Dzisiaj w odcinku macie do wygrania pięknego skina na U S P. Oczywiście o wartości osiemdziesięciu złotych. Co zrobisz, żeby go wygrać? Zostaw łapę w górze pod tym filmem, miej subskrypcję kanału i oczywiście napisz dowolny komentarz. Pamiętaj również, że konkursik odbywa się na właśnie Discordzie. Dobra, wlatujemy. Jedna, jedyna szansa na wydymanie szympansa. Proszę, G four Skins, jedna koska tutaj na prawie procencie. I ja pierdolę. Dobra, no spróbujemy, spróbujemy, nie rezygnujemy. Mamy to osiem czterdzieści plus tu złoty osiemdziesiąt, więc jeszcze my się, mordeczki, nie poddajemy. No najwyżej no dziesięć złotych mamy, więc no tutaj może być ciężko. Wiadomo, żeby coś tutaj fajnego, e, można było zrobić, bośmy potrzebowali troszeczkę lepszego dropu, no bo jedyne co możemy zrobić na aktualną chwilę to jest po prostu wlecieć Za cały nasz tutaj pitosik. Może taka skrzyneczka foreścik. Powiem wam, albo gadżet. Weźmy sobie gadżecika, równo dziesięć złotych i walnijmy to aż na cztery graczy, underdog. No i zobaczmy, zobaczmy jak to się potoczy. Przywołajmy bociki, a ja wam tradycyjnie przypominam o darmowym i bez wymagań konkursie. Macie do wygrania oczywiście pięć razy pięknego U S P o wartości trzysta złotych każdy i aż pięć osób wygra, więc zapraszam wszystkich na Discorda, przejdźcie sobie na kanał konkursy i po prostu naciśnijcie guzik dołącz do konkursu. No i kurczę, no niby jest to underdog, ale będzie bitwa tutaj z Crusherem, bo mamy tyle samo. Czekajcie, czekajcie. Nie, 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 kuźwa mać, a już było dobrze, trzydzieści pięć złotych. No tutaj już by był, powiem wam, potencjał, no ale no co ja mogę więcej zrobić, no z czterech groszy lub tutaj jeszcze dwadzieścia groszy, to niestety nic za bardzo sobie nie ukręcimy. Wariaty, żeby tutaj jeszcze odcineczka szybko nie kończyć, ja sobie wszystko to, co mam, sprzedam i na sam koniec spróbuję jeszcze zrobić jakiegoś kozaka, kozacką tu bitwę. No ciężko, ciężko myślę, że jest nagrać taki tak czy inaczej odcineczek od skrzynki z Golda do Koski. To wszystko tak naprawdę zależy od początkowego dropu, bo jakbyśmy trafili takiego skina za dwieście złotych, to już myślę, żeby był fajny potencjał tutaj coś pokminić, jakieś różne bitewki można by było, a jak my trafiliśmy takiego five sevena banana, to tu szkoda w ogóle gadać, ale bitwa również miała potencjał, bo ziomek trzydzieści pięć złotych sobie zgarnął. Tu chyba myślę, że nie ma co tak patrzeć takich tańszych skrzyneczek, skoro mamy tyle pitosu, myślę, żeby tutaj rozegrać tą bitwę naprawdę na porządnym poziomie. Weźmy sobie dingi jakieś, bierzmy po prostu takie troszeczkę y, inne skrzynki niż zawsze. Spróbujmy sobie może, no ta sześćnaście niby też fajna skrzyneczka, ale też ją czasami testuję. Weźmy to. Dobra, Petrola sobie walnijmy ze dwa razy. Weźmy ekskluzywną skrzyneczkę. Będę wszystkie po prostu takie tradycyjne skrzynki omijał i brał te, które najczęściej nie dodajemy tutaj do bitewek albo ewentualnie rzadko je dajemy. Dobra, Dawid tutaj malarz. Czekajcie, ty, oni zrobili update'ik, bo tych skrzynek nie było, jak ja je testowałem na, na bitwach, więc może coś tutaj się delikatnie zmieniło. Dodajmy tą skrzynkę. No i Mysterious Angel wrzućmy, wlećmy sobie troszeczkę wyżej, dajmy tą skrzyneczkę. No i lecimy. Pani Gocha, no Gochę rzadko daję, bo jest mega ryzykowna. I tutaj już się zaczynają schody. Weźmy to, dżungelka sobie jebnijmy. E, Szejka. Dobra, dodamy tą skrzyneczkę i myślę, że jak ta skrzynka jest tutaj w bitwie, to zrobimy sobie po prostu underdoga. Dajmy Fire Serpenta, jeszcze już mamy osiem tysięcy złotych. Myślę, że do dychy to nam zdecydowanie wystarczy. Big Baller tutaj na sam koniec bitwy dziesięć tysięcy złotych w bitwie, naprawdę sporo tutaj skrzyneczek, trzydzieści jeden.
I ja, wariaty, robię to na trzech graczy, tak jak powiedziałem, underdog, więc niech się dzieje, co ma się dziać. Oczywiście przywołuję boty, a wam jeszcze dodatkowo przypominam, że po zostawieniu wariaty, co jest, czemu tego kurwa nie przypo-, <laughs> przywołuje mi tych botów, no coś tutaj się e, ewidentnie zbugowało. Dobra, odświeżamy, odświeżamy stronę. No i poszło, kurde, coś się w ogóle tutaj wydarzyło. No i tak, mordeczki, oczywiście po zostawieniu boostera na serwerze Discord pojawił wam się dodatkowy kanał i tam również są zajebiste trzy digle do wygrania. Każdy z nich o wartości dwieście czterdzieści złotych. Myślę, że warto, fajne są to skinki, bo Print Stream zależy kto co lubi tak naprawdę, ale no jedne z piękniejszych tutaj skinów w grze. No kurczę, my takich dropów to nie chcemy. No co jest grane już ko-, kozackie lecą skiny, to nie może tak się zakończyć. Kolejna emeczka i kolejne dwie stówy, trzy skiny po dwieście, to daje nam równowartość praktycznie już tutaj kosy, dobra. Okej, ten dostał A W P, no dziesięć tysięcy bitwa. Ja tak obstawiam na trzy osoby, że tutaj tak piętnaście szesnaście przy słabych obrotach powinno, e, siąść dla wygranego, chociaż no jeżeli by jakaś koska tutaj lepsza siadła, może jakiś howl ze skrzynki premium, to może przebić tą wartość. Zobaczymy, no musimy tutaj, e, kibicować przede wszystkim dla naszych botów, bo jest to tryb underdog, ale kurczę, no powiem wam, że się zaczynają schody, bo my niestety w tej bitwie no dużo trafiamy i kolejny dobry skin, no co się dzieje, ja pierdykam. Dobra, Arnoldzik, trafia jakąś kosę, żebyś tutaj z miejsca został zdyskwalifikowany z tej bitwy. Tiger Speed, również tej skrzyneczki dawno nie dawałem. Okej, sto trzydzieści trzy. Bardzo dobrze, że oni trafiają tego auga, no i niestety to będzie trochę warte. Wow, gloczek jaki tutaj, czterysta pięćdziesiąt pięć. No szkoda, że my kurde te P dziewięćdziesiąt trafiliśmy. Lecimy, no pomału już tutaj się zaczynają, e, coraz droższe oczywiście skrzyneczki, więc tak naprawdę wszystko jeszcze może się tutaj zdarzyć w tej bitwie. O, ja pierdykam, no co to za zawódka, sześćset pięćdziesiąt jeszcze dla mnie siada. Okej, no fajnie ten trzysta czterdzieści, dlaczego my tu trafiliśmy? Ja pierdzielę, jeszcze kałaszek leci. No ciężko, przynajmniej z tego co widzę, bot czadowy aktualnie no nie trafia nic ciekawego tutaj. Z Arnoldem możliwe, że lecimy łeb w łeb, ale no czadowy jak nie trafi kosy, to będzie pozamiatane. Jeszcze znowu dwieście sześćdziesiąt, no jak trzeba to nie dropi, jak nie trzeba to oczywiście dropi. I, i, i. No dajcie coś tutaj dla czadowego. Ja pierdykam, sześćset złotych po raz kolejny, no chyba jesteśmy aktualnie... Dobra, nie jesteśmy aktualnie na prowadzeniu. Na pewno tutaj Arnoldzik, bo dwa tysiące sześćset dropa zgarnął. Ale kurczę, no ten, ten czadowy musi coś trafić. Już mało skrzyneczek zostało, dostał kosę. Ej, dobra, dobra, jest szansa. Dostał fajną koskę. Lecimy, trzy ostatnie skrzynki.
Ale dupa blada, skrzynka tysiąc trzysta. Co ona w ogóle tutaj oddała? Fire Serpencik? Oczyż ty w mordę jeża, ja pierdolę. No i jeszcze Arnold to sobie wygra. Nie wygra, nie wygra on tego. Kto to wygrał? Kurwa, wygraliśmy to. <laughs> O sto złotych dosłownie, trzydzieści osiem tysięcy. Ale tutaj z bitwy oddało. Powiem szczerze, pomyliłem się tutaj o wynik końcowy tej bitwy, ale kto by się spodziewał, że bocik jeszcze na sam koniec wykurwi pięknego Butterfly'a za osiemnaście ponad tysięcy złotych. No i my również tutaj dwa razy kałaszki dostaliśmy. No niesamowite tutaj ostatnie tropy poleciały, więc ja jestem po prostu w szoku, że udało nam się to mordeczki wygrać. Dzisiaj odcinek, no co ja mogę powiedzieć? Niestety nie wypał, ale na sam koniec stworzyliśmy piękną bitwę za dziesięć tysięcy złotych i kurwa mamy aktualnie prawie pięćdziesiąt koła, więc dzisiaj w odcineczku naprawdę srogi proficik przegraliśmy. W sumie tam było dziesięć złotych, nie udało nam się od złotej skrzyneczki nic tutaj ugrać, ale bitwa nie ma równych. Mordeczki, ja mam nadzieję, że taki odcinek również wam się podobał. Jeżeli tak, zapraszam na kolejne oraz zapraszam do zostawienia łapeczki w górze. Trzymajcie się, wielkie yo!